Jeśli nie włączyłeś dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia, kolejnym sposobem, aby łatwo nas znaleźć, jest wpisanie znaku @kryminalnewiadomości, tak jak na ekranie. Zapraszam Was także, aby zapoznać się z rekomendacją innych kanałów. Funkcjonariusze Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości w Katowicach zatrzymali 8 osób podejrzanych o udział w zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się wyłudzeniami pożyczek oraz towarów. Cyberprzestępczy proceder polegał na wykorzystywaniu danych internetowych umieszczonych w darknecie. Dotyczyły one głównie osób, które zakładały konta online w firmach pożyczkowych. Sprawcy używali tych danych do podrabiania dokumentów. Śledztwo w tej sprawie dotyczy działalności zorganizowanej grupy przestępczej, prania pieniędzy oraz oszustw. Policjanci Centralnego Biura Cyberprzestępczości przeszukali mieszkania i zabezpieczyli dowody w postaci telefonów, laptopów i przedmiotów z przestępczego procederu. Prokuratura Regionalna postawiła zatrzymanym łącznie 18 zarzutów, a 3 osoby zostały tymczasowo aresztowane. Grozi im do 10 lat więzienia. W czwartek 21 grudnia o godzinie 17:30 w Markach pod Warszawą Bartek informuje rodziców, że idzie na spacer. Po krótkim czasie kontaktuje się z matką, opowiadając o słownej utarczce z nieznajomym kierowcą, który wzywa policję. Policja zatrzymuje Bartka tego samego wieczoru. Wraca do domu w piątek 22 grudnia z obrażeniami, podbitym okiem, rozciętym łukiem brwiowym oraz śladami oparzeń od papierosów. Bartek opowiada o brutalnym traktowaniu przez policję, w tym o przewożeniu go w nieznane miejsca i odmowie przeprowadzenia testów na obecność narkotyków i alkoholu. Następnego dnia, mimo widocznych obrażeń i problemów zdrowotnych, Bartek nie udaje się na obdukcję, decydując się na odpoczynek. Niestety umiera w swoim pokoju. Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie nieumyślnego spowodowania śmierci Bartka i nadużycia władzy przez funkcjonariuszy policji. Sekcja zwłok, przeprowadzona tydzień po śmierci, nie wykazała urazów mających bezpośredni wpływ na zgon. Policja nie udzieliła odpowiedzi na pytania dotyczące szczegółów interwencji. Z kolei prokuratura informuje, że Bartek miał wybić szybę w samochodzie i zachowywać się agresywnie, co skutkowało jego zatrzymaniem. Miał znieważać policjantów i być pobudzony. Policja przedstawiła mu zarzuty uszkodzenia mienia, posiadania narkotyków i znieważenia funkcjonariuszy. Była zastępczyni Rzecznika Praw Obywatelskich Hanna Machińska napisała na platformie X: Ponownie dochodzi do śmierci młodego człowieka po zatrzymaniu przez policję. Tym razem komisariat w Wołominie. Czy policjanci zostali zawieszeni w czynnościach? Wierzę, że teraz postępowanie w tej sprawie będzie uczciwe, odpisał jej szef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Marcin Kierwiński. Szanowna pani rzecznik, w tej sprawie obok postępowania prokuratorskiego prowadzona jest kontrola Komendy Głównej Policji. Dodał, że wyniki kontroli będą znane w ciągu kilkudziesięciu godzin i sprawa zostanie dokładnie wyjaśniona i sprawdzona.
Policjanci z komisariatu na Targówku zatrzymali 37-letniego mężczyznę podejrzanego o oszustwo na szkodę 86-letniej kobiety. Do zdarzenia doszło 12 listopada, kiedy to kobieta otrzymała telefon od rzekomego policjanta. Została poinformowana o wypadku drogowym, w którym jej syn miał potrącić kobietę w ciąży. Sprawca oszustwa twierdził, że konieczna jest wpłata pieniędzy, aby uniknąć aresztu dla syna seniorki. Mieszkanka Targówka zgodziła się przekazać biżuterię oraz pieniądze w złotówkach i dolarach. Po kilkunastu minutach przekazała torbę mężczyźnie, który pojawił się w jej bloku. Gdy kobieta zdała sobie sprawę z oszustwa, zgłosiła sprawę na policję, tracąc ponad 32 tysiące złotych. Policjanci przeprowadzili ustalenia i opublikowali wizerunek podejrzanego. Ostatecznie zatrzymali 37-letniego mężczyznę na Mokotowie, który jakiś czas temu wyszedł z aresztu. Zatrzymany usłyszał zarzuty oszustw w recydywie. Za ten czyn grozi mu do 12 lat pozbawienia wolności. Policjanci Centralnego Biura Śledczego Policji w Poznaniu rozbili zorganizowaną grupę przestępczą. Członkowie tej grupy produkowali i sprzedawali sfałszowane produkty lecznicze, przede wszystkim sterydy anaboliczne i środki na potencję. Produkcja odbywała się w województwie wielkopolskim, lubuskim i dolnośląskim, a sfałszowane leki wprowadzano do obrotu przez internet. Gang mógł działać już ponad rok. W ramach akcji zlikwidowano 3 fabryki, 6 magazynów i zabezpieczono hurtowe ilości składników do produkcji leków oraz gotowe produkty. W akcję zaangażowane były międzynarodowe instytucje, w tym OLAF. Wspierali ją funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego oraz eksperci z Polskiej Agencji Antydopingowej i Żandarmerii Wojskowej. W całej operacji uczestniczyło ponad 130 osób. Efektem działań było zatrzymanie 9 osób, które mogły wprowadzić do obrotu sfałszowane leki o wartości co najmniej 2 milionów złotych. Zabezpieczono maszyny do produkcji leków, kilka ton komponentów i kilkanaście ton gotowych produktów o łącznej wartości około 50 milionów złotych. Zatrzymanym postawiono zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, narażenia zdrowia i życia osób, produkcji i handlu sfałszowanymi produktami leczniczymi. Liderowi grupy grozi kara do 15 lat pozbawienia wolności, a pozostałym członkom do 12 lat. Funkcjonariusze Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Stołecznej Policji zauważyli ciągnik siodłowy z naczepą, który poruszał się ulicą Wybrzeże Gdyńskie w sposób sugerujący, że kierowca może być pod wpływem alkoholu. Badanie alkomatem potwierdziło te obawy, wykazując u 38-letniego obywatela Ukrainy blisko 4 promile alkoholu w organizmie. Funkcjonariusze zatrzymali jego prawo jazdy, a pojazd przekazali osobie znajomej. Ponadto okazało się, że mężczyzna figurował w systemie informacyjnym Schengen. Grozi mu kara do 3 lat pozbawienia wolności.
W Polkowicach doszło do rozboju na 20-letniego mieszkańca miasta. W sprawę zaangażowani zostali policjanci kryminalni, dzielnicowi oraz patrolowi. Z ustaleń wynikało, że dwóch mężczyzn zaatakowało ofiarę, zabierając 200 zł z jej portfela. Następnie młodszy ze sprawców, używając noża do tapet, zmusił pokrzywdzonego do wypłacenia kolejnych 200 zł z bankomatu. Niedługo po zgłoszeniu policjanci zatrzymali pierwszego sprawcę, 23-letniego mężczyznę. Po przesłuchaniu usłyszał on zarzut rozboju, za który grozi kara do 15 lat pozbawienia wolności. Drugiemu podejrzanemu 19-latkowi postawiono zarzuty rozboju oraz rozboju z użyciem niebezpiecznego narzędzia, co wiąże się z karą do 20 lat więzienia. 31 grudnia doszło do poważnego incydentu w Legnicy. Policjanci z komendy miejskiej zatrzymali mężczyznę, który biegał po klatce schodowej z nożem w ręku i próbował dostać się do mieszkań. Wcześniej tego samego dnia 30-letni mężczyzna uszkodził kilka samochodów na ulicy Złotego Floriana, wspiął się na dach budynku i włamał się do jednego z mieszkań przez balkon, a następnie próbował wejść do innych mieszkań na klatce schodowej. Policjanci ustalili również, że zatrzymany wcześniej zaatakował nożem 18-letniego chłopca, który w ciężkim stanie trafił do szpitala. Kolejnym czynem mężczyzny było atakowanie kobiety nożem w innej części miasta około godziny 7 rano, co spowodowało, że z obrażeniami twarzy również musiała zostać hospitalizowana. Zatrzymany został umieszczony w policyjnym areszcie, a policjanci zgromadzili materiał dowodowy, w tym nóż, scyzoryk i gaz pieprzowy. Na podstawie zebranych dowodów 30-latek usłyszał zarzuty usiłowania zabójstwa. Za swoje działania mężczyzna może zostać skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Policjanci Wydziału Kryminalnego w Krakowie otrzymali informację o podejrzanym procederze w Swoszowicach. Osoby te miały wykorzystywać niepełnosprawność innych i zmuszać ich do żebractwa. Na miejscu zatrzymano dwoje obywateli Mołdawii, 35-letniego mężczyznę i 33-letnią kobietę. W trakcie działań policji ujawniono pokrzywdzonych obywateli Mołdawii i Rosji, którzy przebywali nielegalnie w Polsce. Z ich zeznań wynikało, że byli w Polsce od kilku miesięcy i żebrali przy różnych marketach, oddając część zebranych pieniędzy osobom, które przywiozły ich do kraju. W momencie zatrzymania zabezpieczono u podejrzanych znaczną sumę pieniędzy, ponad 20 tysięcy złotych i 30 tysięcy euro. Podejrzanym przedstawiono zarzuty handlu ludźmi, za co grozi kara od 3 do 15 lat pozbawienia wolności. Pamiętaj, że subskrybując nasz kanał i wciskając dzwonek, otrzymasz powiadomienia o nowych wiadomościach.